Cześć, ja jestem Ola y, i reprezentuję wydawnictwo poznańskie, a zwłaszcza serię dzieł pisarzy skandynawskich y, i dzisiaj y, dowiemy się trochę o Mesterze, Szkole Języków Skandynawskich y, i będę rozmawiać z Anią i z Sylwią y, o początkach szkoły, o pomyśle i o wielu innych rzeczach.
Tak jest. To może my się przedstawimy tak pokrótce na początku.
Tak.
E, ja mam na imię Sylwia i w zasadzie to od mojego pomysłu zaczęła się szkoła. <laughs> E, założyłam ją w dwa tysiące szesnastym roku. Teraz trochę jeszcze uczę języka norweskiego, ale głównie zarządzam szkołą.
Tak, a ja się nazywam Ania i jestem też lektorką języka norweskiego również. E, oprócz tego zajmuję się też opieką nad naszymi lektorami. E, jestem osobą odpowiedzialną za sprawy metodyczne, dydaktyczne, e, no i trochę zarządzaniem, powiedzmy, szeroko pojętym.
Tak jest.
Dobrze, to opowiedzcie, jak wyglądały Wasze początki, jak wyglądały początki szkoły. Tak jak już wspomniałaś, yy, założyłaś ją w dwa tysiące szesnastym. Yy, tak więc jak wyglądały początki, yy, skąd się wziął pomysł, yy, dlaczego właśnie w tej formie?
Jasne. Więc zaczęło się tak w zasadzie od korepetycji. Zaczęłam udzielać prywatnych korepetycji z języka norweskiego.
Mhm.
No i już wtedy złapałam bakcyla i stwierdziłam, że to jest to, co chcę robić, co sprawia mi największą frajdę.
Mhm. Mhm.
E, dlatego też zachęcona właśnie przez mojego chłopaka, a już ówcześnie, e, obecnie męża, e, założyłam startup.
O.
Wtedy to był jeszcze startup, właśnie szkołę językową, gdzie na początku uczyłam tylko ja, tylko języka norweskiego.
Mhm. Mhm.
Jednak z czasem tych uczniów było więcej i więcej, więc zaczęłam zachęcać moje koleżanki z roku, żeby też uczyły właśnie w Mesterze.
Mhm.
No i tak ten team stopniowo powiększaliśmy. Z czasem też dodaliśmy język duński i szwedzki.
Mhm.
I w pewnym momencie, chyba w dwa tysiące osiemnastym roku, to się już tak rozrosło, że stwierdziliśmy, że nie, to trzeba jakoś poukładać. Założyliśmy właśnie spółkę i przenieśliśmy się do, do siedziby, w której się dzisiaj znajdujemy i gdzie tutaj teraz rozmawiamy.
Mhm. Mhm.
No i tak to się do dzisiaj toczy.
Mhm.
<laughs>
Mhm. Jasne. Yy, a może opowiedzcie też, skąd wzięła się Wasza miłość do języków skandynawskich, yy, bo może nie każdy wie, jak Wy zaczęłyście się ich uczyć. Yy, no i właśnie kiedy to się zaczęło? Jeszcze przed tym, przed szkołą.
Mhm. To jest w sumie zawsze trochę głupio mi opowiadać tę historię, bo spodziewam się, że wszyscy myślą, że to jest jakaś taka, nie wiem, głęboka myśl, a u mnie wzięło się w zasadzie z przypadku i z miłości do języków obcych ogólnie.
Mhm.
To znaczy zawsze lubiłam się uczyć języków, powiedzmy niemieckiego, angielskiego, hiszpańskiego, które miałam gdzieś tam w liceum.
Mhm.
No i szukając swojej takiej drogi życiowej i swojej przyszłości, zaczęłam zastanawiać się, jaki inny język mogłabym może studiować. No i tutaj Uniwersytet imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu podjął tę decyzję za mnie, poniekąd otwierając na, na moim roku, kiedy kończyłam liceum, tylko duński i norweski.
No i tutaj jakby dla mnie sprawa była jasna, po odsłuchaniu jednego nagrania z językiem duńskim zdecydowałam, że zdecydowanie nie, nie mogę się porwać na to, że to już jest trochę za dużo. No i poszłam na norweski i bardzo się cieszę, także naj, najlepsze rzeczy w życiu generalnie chyba dzieją się przypadkiem. No i wtedy też powiedzmy chyba na trzecim roku albo na początku czwartego roku moja koleżanka z roku z kolei, która tutaj pracowała w Mesterze, mnie zaprosiła do, do współpracy i od tamtego czasu też jestem częścią teamu.
Dokładnie. Moja historia jest w zasadzie niemalże identyczna, e, ponieważ w liceum bardzo lubiłam języki obce, wiedziałam, że chcę jakąś filologię studiować, e, no i tak sobie śledziłam właśnie te wszystkie dostępne kierunki i pojawiła się filologia norweska. I jakoś tak właśnie zupełnie z przypadku zaczęłam o tej Norwegii więcej czytać, e, zachwycałam się fiordami, zorzą e, polarną, włączyłam sobie też właśnie na YouTube jakieś nagrania e, po norwesku, piosenki i ten język tak pięknie brzmiał, że stwierdziłam, dobra, idziemy w to. I tak w zasadzie właśnie ta historia się potoczyła, więc to nie było jakieś spektakularne, tylko zupełnie przypadkowe.
Mhm.
Ale nie żałuję. <laughs>
Tak, ale jak dobrze się potoczyło.
Tak.
Yy, tak, więc teraz, kiedy już macie yy, tyle lat doświadczenia, yy, zarówno po swoich studiach i też z byciem po drugiej stronie, czyli nauczania języków, to powiedzcie, co najbardziej lubicie w swojej pracy?
Hmm.
Wszystko.
Bardzo szerokie pytanie.
<laughs> Tak, bardzo szerokie pytanie, ale ja myślę, że przede wszystkim lubię um, widzieć efekty mojej pracy. Może to zabrzmi tak trochę egocentrycznie, ale y, dla mnie mi daje mega satysfakcję widzieć na przykładzie moich kursantów to, jakie oni robią postępy.
Mhm.
Widzieć właśnie, że ta moja praca, ten wysiłek, który ja wkładam, ten czas, który ja poświęcam, że to przynosi widzialne efekty i oczywiście jest to też bardzo duża część, w zasadzie większa część to jest ten wysiłek, który wkłada kursant, ale to, że ja mogę się przyłożyć do tego i że na przykład którzy, którzy, niektórzy moi kursanci potem odnoszą sukcesy zawodowe, dostają nową pracę, dostają się na te studia, na które się ubiegali, to mi daje takiego największego kopa chyba.
Zdecydowanie właśnie największą satysfakcję sprawia to, kiedy uczeń przychodzi do, do ciebie i chwali się, że nie wiem, porozmawiał z norweskim sąsiadem, czy poznał kogoś, jakiegoś Norwega na imprezie, czy też, nie wiem, załatwił jakieś e, sprawy urzędowe chociaż po norwesku, e, albo właśnie te wszystkie zdane egzaminy, za które Ania właśnie jest e, odpowiedzialna.
Mm. Mhm.
To też jest naprawdę ogromna satysfakcja i takie poczucie, że to, co robimy, robimy dobrze i, i daje to nam taką dodatkową motywację po prostu do, do działania i tą energię czerpiemy od siebie nawzajem, myślę.
Mm. Mhm.
Tak, tak. I zdecydowanie też to, że dzięki temu, że się ma stały kontakt z językiem i to z wszystkimi możliwymi rzeczami, trzeba być na bieżąco, trzeba się orientować, o czym się mówi w Norwegii, jakie są tematy, które są obecnie, powiedzmy, aktualne, polityczne, społeczne i tak dalej.
Mhm.
Więc trzeba też czytać, trzeba wiedzieć, Znać to słownictwo, więc przez to nie jest się, nie tkwi się w miejscu. Tak jak widzę na przykładzie jakichś tam znajomych, którzy pracują powiedzmy z jedną rzeczą, że cały czas to jest powiedzmy ten sam zakres języka, a ja mam raz zajęcia na temat tego, co ludzi w życiu uszczęśliwia, potem na temat tego, jak traktują Mariah Carey i piosenki świąteczne, a potem jeszcze jakiś skandal, jakąś zbrodnię i morderstwo, które się ostatnio odbyła.
Mhm. Mhm.
Więc wszystkie słówka z każdej dziedziny cały czas do mnie przychodzą, więc czuję, że nie stoję w miejscu pod tym względem.
Mhm. Mhm.
Tak, jeżeli chodzi o różnorodność, to zdecydowanie polecamy nauczanie, <laughs> bo, bo dużo się dzieje.
Nie ma nudy zdecydowanie.
Nie ma monotonii.
Tak.
I to jest świetne, bo to daje Wam tyle energii zdecydowanie. A macie jakieś właśnie swoje ulubione zagadnienie w nauce języka? Czy macie coś, co uczycie, że po prostu uwielbiacie tego uczyć? Bo wydaje mi się, że każdy ma coś takiego, zarówno jeśli chodzi o swoją naukę, ale też nauczanie kogoś. Macie coś takiego, co najbardziej lubicie, że gramatyka, słuchanie, mówienie?
Mhm. Tak, właśnie teoretycznie powinna to być gramatyka, bo e, właśnie wszyscy filologowie gdzieś tam bardzo, bardzo to lubią, <laughs> jeżeli wszystko w języku jest tak poukładane, e, ale zdecydowanie nie jest to gramatyka u mnie.
Powinna. Mhm. Mhm. Tak. Jasne.
E, ja lubię ćwiczyć słownictwo poprzez różnego rodzaju konwersacje, głównie przez to, że można to robić w bardzo ciekawy sposób, jak na przykład właśnie jakieś gry, quizy, jakieś zadania interaktywne, więc zawsze kiedy taki element na zajęciach się pojawia, to widzę to ożywienie, nawet mimo że zajęcia trwają półtora godziny i jest właśnie ten element rozmowy, to zawsze wszyscy są tacy podekscytowani i to mi właśnie sprawia największą przyjemność, bo, bo przekłada się też na takie bezpośrednie zrozumienie tego języka i później też na komunikację, bo dużo osób ma barierę, jeżeli chodzi o mówienie w, w obcym języku, więc właśnie cieszę się, kiedy na tych zajęciach właśnie uczniowie się otwierają i rozmawiają właśnie po norwesku, nawet jeżeli to są jakieś takie zupełnie podstawowe poziomy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mhm, jasne, to też prawda, ale ja chyba jestem jednak trochę w tym gronie tych e, filologów z zacięciem <laughs> gramatycznym, tak mi się wydaje. E, ja lubię uczyć e, chyba najbardziej gramatyki, a najbardziej, najbardziej to konkretnych zagadnień gramatycznych, najbardziej to lubię, i tutaj nie wiem, czy moi kursanci się ucieszą, czy nie, ale najbardziej to lubię czasy przeszłe.
Mhm. Czyli?
Ja, ja
O.
Oj, oj, oj.
tak, jak mam, dokładnie, jak mam wprowadzić na zajęciach czasy przeszłe, to mnie to autentycznie cieszy, bo uważam, że to jest taki element języka, gdzie do, no do tej pory powiedzmy na tym poziomie A jeden rozmawialiśmy sobie, ale to były takie rozmowy na siłę, bo ile można powiedzieć, używając tylko czasu teraźniejszego, tak? O, jak, jest bardzo wiele tematów, które na tym poziomie nie, nie udaje się poruszyć, a jak się wprowadzi ten czas przeszły, to otwiera się zupełnie cały nowy świat dla tych rozmów, które można prowadzić, tak ja to zawsze widzę.
Mhm.
I właśnie czuję, że po prostu ten czas przeszły to jest taka granica, po której my wstępujemy o jeden poziom wyżej zawsze, jeżeli go wprowadzę.
Mhm.
I to mi daje taką też mega satysfakcję, widzieć ten po prostu szybki, nagły wręcz postęp u kursantów.
Tak, no jest to taki przełom w nauce faktycznie, więc
Mhm, zdecydowanie.
Tak, ale to świetnie, po prostu widzicie rozwój na każdym kroku.
dzieje się.
Mhm, dokładnie.
To musi być super uczucie.
A też właśnie, jaki język cieszy się u Was największą popularnością? Jaki język robi największy szał, jeśli chodzi o kursantów?
Myślę, że ten norweski, <laughs> choć nie wiem, czy to jest obiektywne, <laughs> z racji tego, że obie uczymy norweskiego, ale norweski ze względu na to, że był pierwszy, ma taką najdłuższą tradycję i już teraz wygląda to w ten sposób, że nasi byli kursanci polecają nas dalej i bardzo dużo mamy uczniów właśnie z polecenia.
Mhm. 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 Mhm.
No i też jeżeli chodzi o Norwegię, to właśnie Polacy tam są największą mniejszością. <laughs> Z racji tego tych właśnie kursantów i uczniów do nauki nie brakuje.
Tak. Mhm.
Ale duński i szwedzki dzielnie kroczą tuż, tuż za, za norweskim.
Mhm.
Myślę też, że za sprawą właśnie chłopaków Maćka i Szymona, którzy naprawdę robią świetną robotę w naszych mediach społecznościowych i zachęcają uczniów naszych do rozpoczęcia kursu z języka duńskiego i szwedzkiego.
Mhm. Mhm.
No ale jakby tak patrzeć na statystyki, to norweski jest na górze.
Jasne. Czyli też rozumiem, że norweski jest osobiście waszym ulubionym, też skoro go u- uczycie go. A co jest dla was, dlaczego jest waszym ulubionym językiem? Co was urzekło najbardziej?
Mhm. Myślę, że dla mnie najpiękniejszy w, w norweskim jest ta jego taka melodia, oczywiście, to co się słyszy na pierwszy rzut oka i ta, jak się już człowiek zagłębi, to taka jego logika wewnętrzna i e, no, powiedziałabym prostota, tutaj też wiele osób może się nie zgodzić z tym, ale to, że e, im głębiej się człowiek zapuści w ten norweski, tym więcej się dostrzega faktycznie takich, e, takiej logiki, że można do norweskiego w wielu miejscach podejść analitycznie.
Mhm. Mhm. Mhm.
I ja właśnie to, to lubię robić, że to nie jest język, który jest jakiś taki zupełnie obcy, tylko są w nim pewne konkretne zasady, które można powiedzmy pojąć i w ten sposób się z nim zapoznać.
To prawda. I właśnie tak jak wspomniałaś jeszcze o tej melodyjności, to może do tego wrócę, że tam naprawdę każdy dźwięk gra ogromną, odgrywa ogromną rolę, ze względu właśnie chociażby na te akcenty toniczne, ten tonem jeden, tonem dwa, czyli wznoszące, opadające, czy też długości samogłosek, że jeżeli wypowiemy słówko chociaż troszkę inaczej, no to ono już może zupełnie diametralnie zmienić znaczenie.
Mhm. Mhm.
No i właśnie przez te takie smaczki ten język jest taki bardzo melodyjny i często można odnieść wrażenie, że Norwegowie śpiewają mówiąc.
Mhm.
I myślę, że to chyba najbardziej mi się właśnie w tym języku podoba i to mnie właśnie do niego przyciągnęło. A drugą sprawą jest właśnie jego taka różnorodność i chyba te dialekty właśnie.
Mhm.
Bo to jest takie niesamowite, że w Norwegii jest ich aż tyle, tyle ile miejsc, jak to sami Norwegowie mówią, i że możemy mieć problem ze zrozumieniem Norwega z jakiejś innej części właśnie kraju i że oni sami na co dzień się mierzą z tym, żeby siebie właśnie nawzajem zrozumieć, ale też to przekłada się na to, że mają większą taką swobodę, jeżeli chodzi o zrozumienie innych Skandynawów, jak na przykład Duńczyków, czy zwłaszcza właśnie Szwedów, bo często się mówi, że Szwedom na przykład łatwiej czasami jest zrozumieć Norwega niż Szweda z jakiegoś rejonu gdzieś tam oddalonego o kilkadziesiąt kilometrów, czy tam może więcej.
Mhm. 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 Tak. Tak. Mhm.
<laughs> Tak.
To jest właśnie ciekawe, że wszystkie rzeczy, które wymieniłyście, są wręcz na początku największą trudnością dla osób uczących się, prawda? Ale jak widać, może stać się to wielką zaletą, więc... A jak wspominacie swoje początki właśnie z całą nauką? Pamiętacie, co najbardziej Wam się podobało, co, naj... co sprawiało być może największą trudność? No bo przecież też byłyście kiedyś po tej drugiej stronie y, ławki. <laughs>
Hmm.
Tak, to już było co prawda dosyć dawno temu, ale <laughs> tak.
Oj, nie tak dawno na pewno.
Ale tak, myślę, że pamiętam, że dla mnie największą trudnością było y, przestać mówić po norwesku, mówiąc po niemiecku. Tak, to chyba był mój największy problem, że to języki angielski, niemiecki są tak na tyle podobne do norweskiego, że zupełnie mi zaburzały ten obraz tego, tej, tej melodii, tego jak to wszystko powinno wyglądać w takim faktycznie norweskim.
A, mhm. Mhm.
E, także to chyba mnie tak na początku najbardziej stopowało, że mówiłam coś i potem się orientowałam, że jakoś tak z tego norweskiego płynnie przyszłam na niemiecki.
A u mnie chyba przekładanie wszystkiego tak bezpośrednio z polskiego na norweski i takie myślenie po polsku, tak, właśnie używając norweskiego, więc no nie można tego robić, po prostu trzeba się przestawić, że to jest zupełnie inny język i nie można go jakoś tak bezpośrednio odnieść na przykład do naszego rodzimego języka, czy do właśnie niemieckiego chociażby, bo, bo ja też z niemieckim e, miałam filologię norweską z niemieckim, więc, więc miałam tę samą przypadłość co ty, Aniu.
Mhm. Szyk zdania. Mhm. Mhm.
<laughs> Ale co mi największą sprawiało frajdę? No właśnie ta gramatyka, <laughs> że to było takie, mm, takie poukładane i można było naprawdę ją w dobrym stopniu opanować, jeżeli się te wszystkie reguły pojęło i zrobiło odpowiednią liczbę ćwiczeń. <laughs>
Tak, więc myślę, że to może być też dużą zachętą, jeśli ktoś się obawia właśnie ze względu na brzmienie, czy właśnie na szyk, to gramatyka jest w szwedzkim tak samo, więc <laughs> to jest super. A patrząc na taką szerszą perspektywę, już nie typowo językową, to co uwielbiacie najbardziej właśnie w szeroko pojętej Skandynawii? Tak już wychodząc też poza Norwegię, znaczy oczywiście to jest wasz jakby konik, ale właśnie jeśli chodzi o kulturę, mentalność, co was tak najbardziej cieszy czy fascynuje właśnie w samej Skandynawii?
Hmm. No właśnie chyba ta mentalność, <laughs> że Norwegowie nie śpieszą się, do wszystkiego starają się podchodzić ze spokojem, są właśnie tacy troszkę introwertyczni, ale też przez to właśnie żyje im się lepiej, spokojniej.
Mhm. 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 Mhm.
Właśnie są takie dwa znane powiedzenia w języku norweskim jak ta det med ro, czyli na spokojnie, bez stresu, albo właśnie det kommer til å ordne seg, czyli że wszystko się jakoś ułoży, zatem nie ma sensu się teraz nakręcać i stresować niepotrzebnie i to mi chyba się najbardziej właśnie w Norwegach podoba.
Mhm. Mhm.
Tak, ja myślę, że Zdecydowanie ta mentalność i też to, o czym wspomniałaś, powiedzmy to branie wszystkiego na spokojnie i taka um, nie mieszanie się w sprawy innych, zostawianie wolności, o może taka ogólnie szeroko bardzo pojęta wolność.
Mhm.
Wiem, że to też pewnie nie wszyscy by się zgodzili, ale taka wolność jednostki do podjęcia decyzji o tym, co, co, co robi, gdzie, z kim i tak dalej, to, to mi się bardzo podobało, że Norwegów to po prostu nie interesuje w takim stopniu, jak może um, mieszkańców innych krajów. Że oni jakby nie, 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 nie martwią się tym, kto co robi w swoim wolnym czasie tak bardzo.
No, to na pewno ułatwia życie, prawda?
Mhm.
Y, A macie jakieś swoje ulubione skandynawskie tradycje? Być może coś, co podłapałyście podczas y, swojego pobytu właśnie na przykład w Norwegii i coś, co próbujecie praktykować, albo właśnie patrzycie w kalendarz i widzicie, o, jest ta data i myślicie o tym, coś, co was tak bardziej zainteresowało? Bo czasem bywa tak, że właśnie ucząc się języka, to jednak kultura jest mm, przeważającą częścią, więc chcąc nie chcąc poznajemy te wszystkie rzeczy, więc może macie coś takiego.
Mi bardzo podoba się <laughs> tradycja Russ, coś czego nie ma u nas.
Mhm. Mhm.
I polega ona na tym, że uczniowie szkół średnich przed tymi końcowymi egzaminami po prostu imprezują na całego, chcą się wyszaleć przed tym takim ważnym krokiem już w dorosłość, przed podjęciem studiów czy, czy pracy.
Mhm. Mhm.
Właśnie polega to na tym, że na przykład wynajmują jakieś busy, czy autobusy, czy busy i tam oczywiście są jakieś światła, muzyka i, i imprezy do białego rana.
Mhm.
Każdy też Russ ma na przykład swój strój, taki specjalny na tę okazję, w kolorze, który jest jakby uzależniony od rodzaju szkoły, do którego uczęszczali. Czyli są czerwone stroje, niebieskie i to oznacza po prostu, do jakiej szkoły dany uczeń chodzi. Poza tym też mają do wykonania różne takie śmieszne zadania, jak na przykład, nie wiem, nie mogą spać przez dwadzieścia cztery godziny, czy muszą zbierać podpisy na, na swoim ciele.
Mhm.
To jest taki po prostu śmieszny, zabawny element właśnie w, w, przed tymi końcowymi ważnymi egzaminami.
Mhm.
I to wszystko kończy się paradą siedemnastego maja, czyli w taki Dzień Narodowy Norwegii. Oni biorą udział właśnie w tej, w tym, tym tog, czyli w tej, w tej paradzie. I to jest takie zwieńczenie po prostu tego czasu dla nich. To mi się jakoś tak osobiście najbardziej podoba, bo jest takie szalone i, no i pozwala tym uczniom na wyszalenie się i zapamiętanie tego właśnie czasu szkolnego na, na długo.
Mhm.
<laughs>
Tak, i chyba moja tradycja jest bardzo związana z, moja ulubiona tradycja norweska jest związana z, właśnie z Russ, bo to jest zdecydowanie świętowanie Dnia Konstytucji, to znaczy syttende Mai.
Mhm.
To jest jakby dla mnie przykład tego, jak powinno się świętować dzień taki oficjalny, święto narodowe, z radością, tak, z wdzięcznością dla tego, co udało nam się osiągnąć, powiedzmy, jako naród, ale też z rodziną, na spokojnie, wszystko z, bez wielkiej pompy, jedząc, powiedzmy, hot dogi i lody w parku, pijąc szampana do śniadania i chodząc w swoich narodowych strojach, czyli w bunadach.
Prawda. Mhm.
To myślę, że najbardziej mnie tak zawsze rozczula, jak widzę faktycznie te małe dzieci i, i starsze osoby, którzy pomykają, idą w pochodzie na, właśnie w maju, grają, tak.
I rysowie.
I do tego oczywiście Russ w swoich strojach, ostatni dzień wolności świętujący, także to chyba najbardziej mnie tak rozczula.
<laughs> Tak.
To też chyba jest właśnie takie wspólne dla wszystkich krajów skandynawskich. Zawsze jak widzi się te zdjęcia, to wszystko jest takie piękne, wesołe, radosne i dobrze się na to patrzy po prostu.
Dokładnie.
A mm, na pewno niejednokrotnie, niejednokrotnie byliście w Norwegii, ale macie jeszcze jakieś miejsce właśnie w Skandynawii, które jest na waszej liście takich wymarzonych podróży? Coś, co cały czas odkładacie, czy wiecie, że chcecie tam kiedyś pojechać?
Tak.
Jakie to miejsce?
<laughs> Zdecydowanie. Chętnie się zapuszczę kiedyś na północ, e, taką daleką północ, czyli Lofoty.
Jasne. Mhm. Mhm.
E, i bardzo chętnie zimą, <laughs> e, ponieważ właśnie wtedy te, e, bo mówi się o, o tym regionie jak o Hawajach północy, bo tam można spotkać właśnie wiele pięknych plaż i one jeszcze przykryte tym puchem na pewno <laughs> wspaniale wyglądają, tak?
Magicznie.
No i też nie można nie wspomnieć o tych wioskach rybackich ze słynnymi czerwonymi domkami na palach.
Mhm.
A no i to wszystko oczywiście w akompaniamencie zorzy polarnej najchętniej, więc to jest takie moje, moje, moje marzenie <laughs> i, i wizja tej, tej właśnie surowej zimy na północy.
Brzmi fantastycznie.
<laughs> Tak.
Tak, zdecydowanie. Ja oczywiście też wiadomo, że Lofoty to są bardzo wysoko na liście, ale też chętnie bym się zapuściła w taką, nie wiem jak to nazwać, może wiejską Norwegię, bo do tej pory raczej podróżowałam powiedzmy gdzieś tam po większych miastach w, w Norwegii. A chętnie zobaczyłabym też oczywiście te fiordy typu Hardanger i tak dalej, no i te powiedzmy malutkie miasteczka gdzieś tam, które nie są na szlakach, które się najczęściej odwiedza, a które w Norwegii nie, gdzie się nie pojedzie, tam widoki są oszałamiające, więc właśnie gdzieś tam się wybrać w, w głąb Norwegii, od wybrzeża bardziej w stronę lądu i tam posłuchać tych dialektów, które są takie właśnie wyjątkowe i pooglądać takie prawdziwe życie, takie normalne norweskie życie na powiedzmy peryferiach.
Dokładnie, cała Skandynawia jest magiczna, <laughs> więc zupełnie się nie dziwię. A jeszcze właśnie tak typowo kulturowo, macie swoją ulubioną potrawę ze Skandynawii albo może jakąś rzecz, no bo wszyscy wiemy, osławione skandynawskie słodycze, przepyszne. Macie coś, co, za czym tęsknicie w Polsce?
Ym, Właśnie a propos słodyczy, e, to chyba właśnie smasze.
Mhm.
<laughs> E, Tak, e, czyli właśnie takie słono-słodkie, chrupiące, kukurydziane, e, właśnie chrupki, tak można to określić i no, bardzo lubię.
O tym samym pomyślałam. Przepyszne. Chrupiące. Tak.
<laughs> E, A z takich tradycyjnych to chyba brunost, e, czyli ten taki brązowy ser e, z mleka koziego i krowiego.
Tak, ja też.
Dobrze mówię?
Tak.
<laughs> Tak, o takim.
Ja akurat nie jestem fanką brunostu, więc tutaj...
Okej. E, I właśnie o takim karmelowym posmaku. E, I to najlepiej właśnie na gofrze, z dżemem, ze śmietaną.
Mm.
Pyszne.
Muszę spróbować.
Tak, ale to y, albo się kocha, albo się nienawidzi.
Tak,
A, to jak z
<laughs> Więc
tak.
lukrecją, prawda?
tak, o właśnie, nie?
Też.
To ta, ta skandynawska kuchnia ma w sobie coś takiego, że
Dokładnie.
Tak.
jest tam wiele smaków, które <laughs> są bardzo, podlegają powiedzmy dyskusji.
Tak.
Um, albo się to lubi, albo nie. E, ja zdecydowanie bardzo tęsknię za, um, no nie wiem jak to nazwać, daniem o nazwie rislunsj.
Mhm.
To jest taki, taka, no ryż na mleku powiedzmy z, mm, z jakimiś tam owocami, które można normalnie kupić w sklepie jako taki, no nie wiem, przekąskę. I w Polsce nie znalazłam czegoś, co by było idealnym odpowiednikiem tego e, jeszcze.
Mhm.
E, I z takich bardziej tradycyjnych, e, nie wiem, potraw albo zwyczajów, e, to Norwegia była też pierwszym miejscem, gdzie zaczęłam faktycznie jeść mrożoną pizzę i grandiosę. Grandiosę może niekoniecznie, ale przedtem uważałam, że to jest po prostu gwałt na pizzy, a teraz jestem już mniej, e, mniejszą purystką w tej kwestii. Jestem gotowa zaakceptować mrożoną pizzę.
Bo mówi się, że mrożona pizza to też danie narodowe Norwegów, więc <laughs> tak, oni, oni tak naprawdę dużo jedzą.
Tak.
Mhm, zdecydowanie.
Dobrze, no to dziękuję Wam bardzo. Y, Świetnie było poznać kulisy Mestera y, i też Wasze skandynawskie y, ulubione rzeczy. Bardzo Wam dziękuję.
Dzięki.
Dziękujemy i oczywiście zapraszamy na kurs, jeżeli mielibyście y, ochotę nauczyć się czy to norweskiego, czy to duńskiego i szwedzkiego. <laughs>